Witam w kolejnym materiale, w którym przyjrzymy się pewnej nowej koncepcji. Mowa o PrX Pro, technologii, która proponuje zupełnie inne spojrzenie na kontrolę w rolnictwie. Nie jako kolejny dodatek, ale jako fundamentalną warstwę technologiczną. Zobaczmy, o co w tym chodzi.
No właśnie, zacznijmy od tego pytania, bo pomyślmy, mamy tyle technologii, czujniki, automatyzację, a mimo to każdy cykl uprawy jest w jakimś stopniu loterią. Dlaczego profesjonaliści wciąż muszą liczyć na łut szczęścia? Okazuje się, że odpowiedź sprowadza się do jednego bardzo konkretnego problemu.
I to jest ten wróg, zmienność. Albo inaczej, wariabilność. To ona jest odpowiedzialna za to, że wyniki z jednego cyklu niemal nigdy nie są takie same jak z poprzedniego. A dla każdego, kto prowadzi profesjonalny, skalowalny biznes, taka nieprzewidywalność to po prostu ogromny koszt i realny hamulec dla rozwoju. Skoro już wiemy, co jest problemem, to czas na rozwiązanie. I tutaj właśnie pojawia się PrX Pro. Ale uwaga, nie jest to przedstawiane jako kolejny produkt w szeregu, tylko jako zupełnie nowa kategoria narzędzia. Taka nowa warstwa kontroli, stworzona specjalnie do walki ze zmiennością. No dobrze, ale co to tak naprawdę znaczy warstwa technologiczna? To nie jest nawóz, to nie jest stymulator, to nie są mikroby, to jest, jak sama nazwa wskazuje, fizykochemiczne środowisko kontroli. Jego jedyne zadanie to stabilizacja całego systemu, żeby wreszcie uzyskać powtarzalne wyniki, raz za razem. I tutaj dochodzimy do chyba najważniejszej informacji. To technologia, która po prostu nakłada się na to, co już działa, na sprawdzone protokoły. Nie ma potrzeby zmieniać dawek nawozów, harmonogramów nawadniania, podłoża, klimatu, nic, a to jest olbrzymia zaleta, bo całe zdobyte przez lata know-how pozostaje nienaruszone.
Oczywiście, ważne są też konkrety, które budują wiarygodność. Mamy tutaj do czynienia z produktem, który jest w pełni certyfikowany w Unii Europejskiej. Co ważne, jest zarejestrowany jako biostymulator niemikrobowy. Do tego dochodzi patent europejski i, co dla wielu będzie kluczowe, jest on dopuszczony do stosowania w rolnictwie ekologicznym.
Dobrze, przejdźmy do mechaniki. Jak to w ogóle działa? Co ciekawe, cała siła tej technologii nie leży w nieprzewidywalnych reakcjach biologicznych. Wręcz przeciwnie, jej źródłem są stabilne, powtarzalne własności molekularne. I to jest fundamentalna różnica, bo właśnie ona ma gwarantować przewidywalność efektów.
Okej, cała ta bądź co bądź złożona nauka sprowadza się do trzech bardzo prostych do zapamiętania filarów. Mamy więc tarczę, która osłania korzenie, mamy inteligentny system dostarczania pożywienia i wreszcie mamy coś, co dba o równowagę całego systemu. Rozłóżmy każdy z tych elementów na czynniki pierwsze.
Filar numer 1. Tarcza. PrX Pro tworzy wokół korzeni taką stabilną, fizykochemiczną matrycę, która działa jak bufor, jak ochronna poduszka. Chroni tę super wrażliwą strefę korzeniową przed nagłymi, toksycznymi skokami stężeń, przed wahaniami jonowymi, przed stresem. I co kluczowe, ona nie wprowadza tam żadnych nowych mikrobów. Po prostu tworzy stabilne warunki dla tych, które już tam są.
Filar numer 2. I ten element, cóż, fundamentalnie zmienia to, jak roślina się odżywia. Chodzi o to, żeby uwolnić potencjał składników, które często są w systemie, ale z różnych powodów pozostają zablokowane i niedostępne dla rośliny.
Słowo klucz to chelatacja. Mówiąc najprościej, cząsteczki PrX Pro działają jak takie małe szczypce, które łapią jony składników odżywczych i zamykają je w małe, mobilne paczuszki. A te paczuszki, czyli chelaty, są dla rośliny czymś w rodzaju idealnie przygotowanego, łatwego do przełknięcia i strawienia posiłku.
Zobaczmy, jak wygląda ta podróż składnika odżywczego. Krok pierwszy. Zostaje on spakowany w chelat. Krok drugi. W tej bezpiecznej formie podróżuje przez podłoże, omijając wszystkie pułapki. Nie blokuje się z innymi jonami, nie jest wrażliwy na wahania pH. I krok trzeci. Dociera prosto do celu, pod samą błonę komórkową, gotowy do natychmiastowego wchłonięcia.
Ten slajd świetnie pokazuje różnicę. Po lewej stronie mamy typowy system, taki trochę chaos. Jony się blokują, pH skacze, składniki walczą ze sobą. Po prawej, z warstwą PrX Pro, mamy porządek. Składniki są mobilne, chronione i dostarczane w sposób zrównoważony. Różnica w efektywności jest, jak widać, kolosalna.
Ten cytat to w zasadzie sedno sprawy. Chodzi o to, by zasypać przepaść między tym, co jest wlewane do systemu, a tym, co roślina jest w stanie faktycznie pobrać i wykorzystać. Mniej strat, lepsze wykorzystanie nawozów, co potencjalnie przekłada się też na możliwość stosowania niższych dawek NPK.
No i wreszcie filar trzeci, stabilizator całego systemu. PrX Pro charakteryzuje się wysoką zdolnością wymiany kationowej. To brzmi skomplikowanie, ale działa trochę jak inteligentna gąbka na sole. Kiedy w systemie jest ich za dużo, na przykład podczas pików zasolenia, gąbka je wchłania, a kiedy ich brakuje, oddaje. W ten sposób wygładza te niebezpieczne wahania i chroni rośliny przed szokiem.
Ale to jeszcze nie wszystko. Oprócz tych trzech głównych filarów mamy też szereg dodatkowych korzyści, które składają się na ogólną stabilizację. To na przykład buforowanie pH tuż przy samym korzeniu, albo wiązanie potencjalnie toksycznych metali ciężkich i redukcja stresu osmotycznego. Każdy z tych elementów to kolejna cegiełka do budowy bardziej odpornego i przewidywalnego systemu.
No dobrze, było sporo nauki, ale teraz połączmy te wszystkie kropki i zobaczmy, co to wszystko oznacza w praktyce. Czyli jakie są z tego konkretne, wymierne korzyści dla kogoś, kto prowadzi uprawę.
A oto i one. Nadrzędnym celem jest powtarzalność. A z powtarzalności wynika mniejszy rozrzut w plonach i jakości między kolejnymi cyklami. Lepsze wykorzystanie nawozów to potencjalnie niższe koszty. Mniej nagłych, nieprzewidzianych problemów to mniejsze ryzyko. A to wszystko razem, cóż, daje prawdziwą, a nie tylko teoretyczną możliwość skalowania biznesu.
To zdanie jest właściwie kwintesencją tej technologii. Przewidywalność, powtarzalność i skalowalność to takie trzy święte graale profesjonalnego rolnictwa. I co najważniejsze, wszystko to przy zachowaniu oryginalnych, sprawdzonych metod uprawy. Bez rewolucji, a z ewolucją. Podsumowując, PrX Pro jest przedstawiany jako coś więcej niż tylko produkt. To propozycja zmiany paradygmatu, przejścia od rolnictwa, które głównie reaguje na problemy, do rolnictwa, które bardziej przypomina precyzyjny, kontrolowany i stabilny proces produkcyjny.
I na koniec zostawiam takie otwarte, nieco prowokacyjne pytanie. Czy technologie tego typu, oparte na stabilnej fizykochemii, to faktycznie początek końca ery, w której uprawa w dużej mierze była sztuką zgadywania? Z tą myślą warto zostać.